Poranek Radia TOK FM.
Krzysztof Czerski, Prawo i Sprawiedliwość są moimi gośćmi. Nie, właściwie jest moim gościem. Już się pan...
Jestem w jednej osobie. Pluralizm majestatis jeszcze nie obowiązuje. Dzień dobry.
No jeszcze nie, chociaż pan z Krakowa, to wiadomo, że tam elegancja jest dalej, dalej posunięta.
No właśnie elegancja mi nie pozwala mówić o sobie w liczbie mnogiej.
No ale mnie pozwala mówić o kimś z Krakowa.
To dziękuję bardzo. Po krakowsku dziękuję bardzo.
Będzie pan teraz ważnym człowiekiem lada dzień, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość chce, mówiąc kolokwialnie, utuczyć się na aferze Amber Goldu. Powołało specjalny zespół. Nawet była taka chwila mowa o komisji śledczej, ale z komisji to chyba nic nie będzie, ale zespół na pewno już powstał.
Tak, to są troszkę dwie różne sprawy.
Pan będzie jego szefem.
Znaczy,
Amber jedna, Gold druga. No oczywiście my w TOK FM zrozumieliśmy.
tak, trochę jakby metafora tuczenia się chyba przy sytuacji, w której kasy są puste i wszyscy szukamy pieniędzy, które Polacy w zaufaniu powierzyli tym osobom, które okazały się przestępcami, to jest chyba nie najlepsze akurat mówienie o utuczeniu się. Natomiast powiem tak, że oczywiście zespół to jest trochę coś innego niż komisja śledcza. Zespół, który wczoraj właśnie się zawiązał do obrony demokratycznego państwa prawa. My chcemy, jeśli do sprawy Amber Gold dojść dopiero po tym, jak ona rzeczywiście przetoczy się w tym sensie wyjaśnienia wszystkich okoliczności, dlatego że ona jest dzisiaj przede wszystkim kwestią pewnej wiarygodności premiera, Platformy, wyjaśnienia tego, w jaki sposób funkcjonowała cała ten układ interesu na Pomorzu, jaka jest rola wszystkich tych, którzy uczestniczyli w całej sprawie Amber Gold. Natomiast jeśli będziemy te fakty już wszystkie wiedzieli, to w tle tego sprawy Amber Gold jest oczywiście pytanie, które kiedyś jeden z publicystów postawił, czy pytanie o parapaństwo. Tak, to znaczy o to, że, bo mnie to bardzo, muszę powiedzieć, poruszyło, że jeśli w publicystyce w Polsce ktoś mówi słowo parapaństwo i nie spotyka się z gremialnym śmiechem albo potępieniem, że co to sobie w ogóle za idiotyczny pomysł, jak przecież państwo polskie funkcjonuje, działa dobrze, jest sprawne, silne i rozwiązuje problemy w sposób skuteczny, tylko ktoś powie parapaństwo i ludzie, no tak, parapaństwo może takie bardziej w tą, a może bardziej w tamtą, czyli słowo parapaństwo nie wzbudziło emocji negatywnych, to znaczy, że coś jest na rzeczy. I to właśnie w tle Amber Gold jest to pytanie o parapaństwo, o państwo bez procedur, o państwo, które oplecione jest siatką interesów i my w tym zespole, który właśnie wczoraj powstał, demokratycznego państwa prawa. Są te trzy elementy, które definiują Rzeczpospolitą, którą chcemy się zająć. No właśnie też chcemy zająć się tym, do jakiego stopnia afera Amber Gold jest egzemplifikacją, czy jest przykładem na to, jak nie funkcjonuje dzisiaj demokratyczne państwo prawa.
Ale pan tak mówi, jakby ten zespół to był klub poszukiwaczy, ludzi ciekawych wiedzy. Taki rodzaj trochę harcerskiego kółka, które chce się dowiedzieć, jak jest naprawdę. Ja mam wrażenie, że wy już tezę macie napisaną.
Jest para państwo, ponieważ rządzi nim para premier, szef para Platformy Obywatelskiej. I jak najszybciej te wszystkie para musimy w normalnych wyborach stłuc, jak termometr, bo inaczej dostaniemy strasznej gorączki. Przecież to już wiecie, po to powołaliście zespół, żeby skompromitować Tuska, a nie po to, żeby razem z nim ręka w rękę szukać prawdy.
Problem polega na tym, że premier to skompromituje się sam. Tu do tego zespołu nie potrzeba.
O, wreszcie mówi pan tak, jak trzeba.
Natomiast to jest trochę tak, że my chcemy po 5 latach rządów Platformy, ta koalicja przypomina rzeczywiście pięcioletni rzędzący samochód, który kosztuje coraz więcej w utrzymaniu, coraz więcej pali, pluje olejem i coraz słabiej jeździ. My go musimy podnieść na podnośnik. Ten zespół jest trochę takim zakładem naprawczym. W tym sensie, że musimy podnieść na podnośnik to państwo polskie, które zrzędzi pod rządami pięcioletniej koalicji, pokazać wszystkim, także Polakom, którzy będą chcieli śledzić pracę naszego zespołu, gdzie najbardziej są zepsute te części tego naszego państwa, żeby po prostu trochę przełamać tą też sposób myślenia o tym, w jaki sposób, co naprawić w polskiej polityce, prawda? Dlatego, że trzeba po prostu w Polsce naprawić państwo. I rzeczywiście teza jest taka wyjściowa, bo ta diagnoza jest na wejściu oczywista, że rządzi nami mniejszościowa grupa, 2/3 Polaków nie chce tego rządu, która oplotła państwo swoimi interesami, która w związku z czym w tym serdecznym uścisku interesów, interesików Platformy państwo jest przyduszone, jest omdlałe i rzeczywiście trzeba to państwo zacząć naprawiać, tylko żeby zacząć naprawiać, trzeba mieć dobrą diagnozę. I to jest tak, że najpierw podniesiemy na podnośnik to państwo, pokażemy wszystkie rzędzące fragmenty tej maszyny, a potem powiemy, tutaj naprawimy to, tutaj tamto. Jak spuścimy go z powrotem z tego podnośnika po tych propozycjach PiSu, to ten samochód znowu ruszy z takim impetem, jak ruszył 2005-2007, bo jak wszyscy dobrze wiemy, wtedy to ten samochód to była pan nówka na turbodoładowaniu.
No, wtedy to było dobrze, no. No, oczywiście każdy z nas pamięta lata rządów Prawa i Sprawiedliwości jako lata świetlane.
No największy wzrost gospodarczy, największy wzrost inwestycji zagranicznych.
No, wzrost, praworządność, budowa Stadionu Narodowego. A nie, to akurat nie wy, ale to też byście zbudowali, gdybyście tylko mieli chęć.
Ale wbrew przekonaniu wszystkich pewnie propagandzistów i większości Polaków, no
No nie no. Para dziennikarzy pracujących w pararadiach.
to jednak to nasze czasy chociażby przyniosły euro dla Polski. No.
No, oczywiście, nie, ja pamiętam. Pierwsze lata Edwarda Gierka i te 2 <laughs> lata pod waszym rządem były dobre.
Edward Gierek, pierwsza Edwarda Gierka to trochę jest podobne do schyłku Donalda Tuska, czy gigantyczne kredyty, gigantyczne budowy za gigantyczne pieniądze z gigantycznymi przekrętami, które skończyły się gigantycznym kacem, bo dzisiaj wszyscy próbujemy w jakiś sposób rozliczyć te inwestycje, para inwestycje, para ministrów, para infrastruktury, które widzi pan, że skończyły się tym, że dzisiaj ludzie naprawdę to już jest, przestaje być śmieszne. No, nawet dorośli mężczyźni płaczą już na spotkaniach z politykami, prosząc o to, żeby w jakiś sposób wypłacili im to, co państwo im obiecało jako należności, bo to są inwestycje publiczne. To też jest taki przykład. To nie może być tak, żeby...
To teraz przypomnę, przeszliśmy z Amber Goldu do po prostu wielkich firm budowlanych, które podpisały, jak rozumiem, chodzi panu o te związane z autostradami głównie firmy, które rzeczywiście no, mają powodu do płaczu.
No na przykład tak.
Wie pan, ja nie mam nic przeciwko temu, żeby państwo polskie <laughs> przeglądać jak samochód, bo rzeczywiście to się państwu należy, pewno nie tylko polskiemu. Ale mam trochę wątpliwości, <laughs> czy sprawa się musi potoczyć w dobrą stronę, dlatego że jako człowiek starszy od wielu naszych parasłuchaczy, pamiętam doskonale,
Nie, słuchacze są prawdziwymi słuchaczami. Mam nadzieję, że mamy realnych słuchaczy.
na pewno, że pamiętam, że te wyzwania do przebudowy państwa padały w latach 90., przyniosły kiedyś sukces AWS-owi, przyniosły sukces PO i PiS-owi w 2005 roku. W pewien patologiczny już może nieco sposób, by pan pewno powiedział, ale w 2007 również chodziło o naprawę państwa. My to państwo zawsze naprawiamy, tylko zupełnie nieskutecznie. I zastanawiam się, czy błąd nie tkwi w takim pomyśle, że musimy to państwo naprawić od góry, jak to ma być wielkie przedsięwzięcie, przebudowa całego państwa, budowa nowej fabryki samochodów, a nie tam przegląd jednego. A na przykład w sprawie Amber Goldu no mamy kilka osób, które po prostu zawiodły. Gdyby w Radiu Tok FM był jeden szeleszczący i sypleniący, mówiący zbyt wysokim dyszkantem prowadzący poranne audycje i to powodowałoby katastrofę radia, być może należałoby wymienić tego prowadzącego, a nie mówić o pararadiu i mówić o kryzysie mediów w Polsce. No jaki tam kryzys mediów? Kryzys jednego publicysty.
To byłaby może słuszna diagnoza, gdyby nie to, że trzeba zadać pytanie, jakim cudem sepleniący i świszczący i mówiący dyszkantem prowadzący znalazł się w ogóle w takiej roli, że ktoś go dopuścił do tego, żeby prowadzić.
Państwo nie słyszą, ale ja przełykam głośno ślinę.
Dlaczego nikt nigdy nie sprawdził tego człowieka i dopuścił go na antenę? I to jest pytanie o państwo. Bo pytaniem nie jest to, że pan Marcin P. Jest jakąś tam, niektórzy mówią słupem, a niektórzy mówią płotką, która gdzieś tam sobie pływa w mętnej wodzie. Tylko pytanie jest, kto tą wodę zmętnił. Znaczy, kto spowodował, że możliwe było przez tyle lat prowadzenie pewnych interesów o charakterze nielegalnym albo wręcz przestępczym.
No, pani prokurator w Gdańsku Wrzeszczu zamknęła teczkę, mówiąc, nie chce mi się tego robić.
Nie, ale do tego...
Czy to jest kryzys państwa, czy problem pani prokurator?
Ale gdyby to był... Nie, ale gdyby to był... No, diagnoza prokuratora Seremeta jest bardzo dramatyczna, jeśli chodzi o stan jednego z filarów państwa, jaką jest sprawiedliwość. Natomiast pytanie jest oczywiście takie, że ta osoba, która nie dość, że sobie prowadziła te interesy lewe, mówiąc kolokwialnie, to jeszcze była jednym z salonowców Pomorza. Tak? Jeśli to jest tak, że z Platformy Obywatelskiej prezydent Gdańska mówi o nim, że to jest przykład nowoczesnego polskiego młodego biznesmena. Prawda? Jeśli osobiście prosi go o to, żeby wsparł no, kultowy już, zanim powstał, prawda, film o prezydencie Wałęsie i tak dalej, to to znaczy, że to nie była osoba, która sobie gdzieś tam przemykała się dlatego, że właśnie, że to jest pojedynczy przypadek człowieka, który jest nic nieznaczącym, drobnym elemencikiem, którego rzeczywiście trzeba zatem tylko tutaj naprawić, a resztę funkcjonuje. Nie. Na tym polega cała rzecz z tą historią, że ona ma to swoje drugie dno, czy tego, kto wpuścił tego człowieka do tego, żeby poruszać tak sprawnie po tym jednym akurat fragmencie Rzeczpospolitej, czyli po Pomorzu. Prawda? I w tym sensie oczywiście myślę tak, że nie uda się naprawa państwa, jeśli to będzie wyłącznie jakieś koncepcje elit, które sobie tam usiądą przy stole i będą dyskutować, że może by zmienić obywateli, państwo i wszystkich razem i zrobić to wszystko od nowa. Natomiast żeby wyzwolić energię ludzi, Polaków, którzy są bardzo zaradni, przedsiębiorczy, zdolni i sprytni. No, my akurat jesteśmy naprawdę narodem o wielu cechach takich, które sobie radzi w sytuacjach różnych. To tej energii się nie wyzwoli, jeśli te także lokalne środowiska będą właśnie uwikłane w tego typu sieci, jakie powstały na Pomorzu. No, my jako posłowie, poza tym, że tu się kręcimy między jednym i drugim posiedzeniem Sejmu czy mediami, przede wszystkim pracujemy w okręgach. Ja panom zapewniam, że to, co ja robię u siebie w Suchej Beskidzkiej, w Wadowicach, w Myślenicach, gdziekolwiek są moje biura, to jest głównie zajmowanie się niesprawnością i niesprawiedliwością w funkcjonowaniu instytucji publicznych. Z tym do mnie przychodzą wyborcy, ludzie, prawda, obywatele i to jest naprawdę bardzo niepokojące, prawda, że to są dziesiątki przykładów tego, że państwo nie funkcjonuje nie tylko tutaj w tym poziomie górnym, ale przede wszystkim nie funkcjonuje w poziomie tam, gdzie ludzie rzeczywiście potrzebują tego państwa, żeby mieć go blisko. I dzisiaj, jeśli ja słyszę, że 300 ileś posterunków policja likwiduje w Polsce, że likwiduje się te sądy rejonowe, że likwiduje się szkoły i tak dalej, to państwo tym ludziom ucieka w ogóle spod nóg. I oni nagle zostają sami, przychodzą do posłów, bo to już jest ostatni w ogóle przyczółek państwa lokalnego, to do biura poselskie. I oni tu proszą, niech pan coś zrobi, bo tu tam całą historię głównie dotyczącą właśnie niesprawności instytucji państwa. I oni już nie mają wokół siebie nikogo, bo już nawet kolei nie mają, żeby pojechać do tego sądu, który jest właśnie uciekł im, już nie mają, już policji już teraz nie będzie, już nie mają tam szkoły. I to jest strasznie niepokojące dla mnie, prawda, że ci ludzie zostają trochę sami tam u siebie lokalnie i jeszcze tylko właśnie mają to światełko tego posła, który gdzieś tam, i wtedy my się zajmujemy takimi interwencjami, które naprawdę nie powinny być też zajęciem posłów. No. Takimi bardzo prostymi rozwiązaniami kwestii niefunkcjonującego państwa.
Ma pan intuicję, jaką cenzurkę wystawi pana zespół prokuratorowi Seremetowi?
My pewnie na którymś z etapów pracy zespołu będziemy rozmawiać z prokuratorem Seremetem także na temat funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości. Ja oczekuję przede wszystkim tego, że na posiedzeniu tym Sejmu, który właśnie się rozpoczyna dzisiaj, gdzie jutro mamy całą dyskusję na temat całej historii Amber Gold, przede wszystkim, że będziemy mieli, to nie będzie PR, tylko to będzie informacja, że to rzeczywiście będzie nie uspokajanie wszystkich i sprowadzanie tego do jakichś przypadków pojedynczych, tylko
Ja myślę, że nikt się nie spodziewa, że będziecie uspokajać Polaków.
nie, że ci, którzy będą nam tłumaczyć sytuację, no wreszcie
Jesteście opozycją. Aha. Ale co z tym Seremetem? Bo to jest ciekawie mnie to, dlaczego premier jest bardziej odpowiedzialny za zaniedbania prokuratury rejonowej w Gdańsku Wrzeszczu niż prokurator generalny.
nie, prokurator generalny póki co, muszę powiedzieć, w odróżnieniu od premiera Tuska, po męsku stawił czoła tej sytuacji, pojechał do Gdańska inaczej niż minister Gowin. Nie pojechał po to, żeby powiedzieć, że wszystko jest w porządku, Polacy, nic się nie stało. No, tylko pojechał i powiedział, że rzeczywiście było strasznie. No, i w związku z powyższym musimy wyciągnąć konkretne konsekwencje dyscyplinarne i personalne. Prawda? Minister Gowin, jako przedstawiciel rządu, pojechał do Gdańska i zapewnił, że w zasadzie wszystko było w porządku. Tam jakiś kurator gdzieś coś, ale to zobaczymy, czy w ogóle należy mu się. Na razie niech pójdzie może na urlop.
Dobra, Gowin zły, już to zrozumiałem.
No. Nie, bo to jest to polityczne.
Ale co z tym Seremetem? Bo mnie się wydaje, że Seremet jest trochę wam bliższy niż minister Gowin i dlatego łagodnie go traktujecie, mimo że jako cel ofensywy opozycji by się nadawał.
Nie, ale mówię, ale jest różnica, ale jest różnica w reakcji, prawda? Reakcji polityków Platformy na tą sytuację i reakcji Seremeta.
No tak, ale zwierzchnikiem prokuratorów jest Andrzej Seremet, a nie Jarosław Gowin, prawda?
Ale to nie jest tylko kwestia prokuratury. Jak powiedziałem, Marcin P.
A.
nie był prokuratorem. Gdyby to on był prokuratorem i to była kwestia tego, że jakiś prokurator działał źle, to by było wyłącznie odpowiedzialność Seremeta. To on był biznesmenem, wyraźnie towarzysko powiązanym z całą establishmentem Platformy na Pomorzu, a to jest matecznik w ogóle Platformy, więc on dostaje do dzisiaj polityczny parasol od Platformy. Cała ta kwestia Amber Gold dostaje polityczny parasol od Platformy, bo Platforma nigdy nie powiedziała, że było rzeczywiście strasznie i sieci nas oplotły i się rozwaliło wszystko. Seremet przynajmniej tyle powiedział, co do niego należało, powiedział to dużo bardziej jednoznacznie.
Uspokajał, groził i przewidywał Krzysztof Szczerski, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, kłaniam się.